Jesteśmy w Zakładzie Aktywności Zawodowej Odnowa. Od jakiegoś czasu robimy tutaj takie spotkania, które mają poszerzyć świadomość ludzi o różnych rodzaju, o różnego rodzaju niepełnosprawnościach. I stało się tak szczęśliwie, że poznałam panią Marcelinę Szpak i jej wspaniałe tutaj asystentki Karolinkę i Justynkę. I dzisiaj mamy tutaj takie spotkanie, które ma poszerzyć naszą świadomość o autyzmie, różnych formach autyzmu. Ten temat jest nam bardzo bliski. Renia jest ze mną, która jest dyrektorem Z A Z U, bo ponieważ mamy w swojej grupie dwie osoby ze spektrum autyzmu, e, uczymy się e, tego jakby na co dzień. E, natomiast dzięki tutaj spotkaniu z Marceliną, z Justyną i z Karoliną e, mamy szansę dowiedzieć się więcej. E, dziewczyny przygotowały tutaj co nieco, więc tutaj oddam głos Justynie, żeby opowiedziała, co tu się dzisiaj będzie działo.
Dobrze, to tak pokrótce, żeby nie zdradzić szczegółów. Oczywiście przygotowaliśmy salę pod kątem takim sensorycznym, bardzo wizualnym. Chcemy po prostu, żeby osoby z zewnątrz, które nie mają styczności na co dzień z autyzmem, żeby poczuły się jak osoby w spektrum autyzmu, żeby mogły poczuć, jak to jest, kiedy otoczenie nie jest takie y, komfortowe. Myślę, że chyba tyle wystarczy. Mam nadzieję, że kiedyś jakby więcej będzie tego, żeby więcej osób było świadomych i chętnych, żeby poznać właśnie świat autyzmu.
Mam nadzieję, że to nasze spotkanie będzie pierwszym, ale nie ostatnim spotkaniem i że będziemy wprowadzać nasze osoby w różne spektra różnych schorzeń psychicznych, aby przy ten świat osób chorych nam przybliżyć.